Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a w dzisiejszym filmie zakupimy sobie jednego danego skinka, który mi się bardzo podoba. Jeśli film wam się spodoba, zostaw łapkę w górę, no i suba, więcej o was nie proszę. To bez wielkiego przedłużania lecimy do tej danej postaci, do której zakupimy sobie tego danego skinka, a tą postacią jest, uwaga, czekajcie, pyk, Mandy. Tak, do Mandy mam tego jednego skinka, który kosztuje chyba tysiąc blingu. Ale no ten skinek mi się podoba, no i tą postacią mi się tak nie chce grać. Jak zakupię tego jednego danego skinka, to może mi się zachce nią grać. Także przechodzimy do szafki i mamy tak, mamy tutaj takiego bardzo ładnego skinka, fajny jest. No i mamy taką magmową i mamy też srebrną, ale powiem tak, jakbym miał wybierać między tym skinkiem a tym, no to wybieram ten skinek. Pyk, kupujemy za pięć tysięcy blinku. No ten skinek mi się bardzo podoba. No i wyposażamy i mamy do niej jeszcze emotkę magmową. Także nice, mam tego skinka. Wybierz. I tak się oto ten skinek prezentuje. Naprawdę ten skinek jest ładny. No i wart tej ceny. Tylko powiem wam tak. Najbardziej mnie to martwi, że chciałbym ten skinek przetestować, co nie? No ale nie ma bardzo fajnych map. Na Solo Showdownie jest taka mapa Tragedia. Na Brawlballu, no tutaj Mandy się nie sprawdzi. Może na pojedynku, może by się sprawdziła, ale no jak zginę Mandy, no to już później nie zagram nią. Gem Graba w ogóle nie tykam, to jest do kitu tryb. Hot Zone tutaj nie sprawdzi się. I pozostaje knockout, no i też mapa, no nie jest rewelacyjna, ale zagramy ten knockout, no niestety. Dobra, lecimy z gierką. Proszę, żeby żadnego throwera do przeciwnego. No i gramy na typowych fajnych graczy, kurde, na mój poziom oczywiście. I uwaga, przechodzimy środeczek, ciak. Ej, dobra, czekajcie, czym ona strzela? Dobra, nie, czekajcie, czym ona strzela? Bo ja nawet nie wiem czym... Ej, ty. Nie gadajcie, że my to przegramy. Ona strzela chyba takimi, można powiedzieć, plamami magmy? Chyba tak, czekajcie. Tak, ona strzela takimi plamami magmy. Ej, bardzo ładny skinek. Tylko szkoda, że nie przetestowałem ulta. I tego się obawiałem. Dobrało Miko do przeciwnego, Kiełka i Tika. Ojej, ojoj. No nie wierzę. Ale będzie tutaj zadyma. Dobra, no to może mi się coś tutaj uda ugrać, tylko temu Miko trzeba pomóc. Dobra.
Ciak. Dobra, ucieczka. Uwaga, na stu H P przeżyłem. No i nice, wygrana pierwsza. Może nam się uda wygrać. Szkoda, że zaś chyba nie przetestuję tego ulta. E, możecie w komentarzu napisać hashtag nerf Miko, to wtedy wam przypnę serduszko pod komentarz. Dobra, uwaga. Nice. Nie wierzę. Dobra. No tą gierkę powinniśmy wygrać. Miko w przeciwnym teamie jest zaś. Nie wierzę. Nerwcie tego Miko, żeby już tej postaci nie było w grze. Come on. Dobra. Chodź, chodź, chodź. Podejdź tutaj, Miko, chodź. Ciak, ciak. Nice, dobra, Miko pokonany. Został mały Genie. Nice. Dobra, pokonani. E, to może być wygrana.
Two thousand years later.
Dobra, no to puszczamy taktycznego ulta. Uwaga. Jest, dobra, trafiłem chyba kogoś. A może jednak zagramy sobie tego Brawlballa, żeby się nie denerwować. I spowalniający. Hmm. A niech będzie przenikający pocisk. E, dobra, wiecie co? Przejdziemy sobie na arenę treningową i przetestujemy tego ulta. I uwaga, testujemy ulta. Aha, i to jest taka większa, można powiedzieć, plama magmy. Okej, skinek oceniam dziesięć na dziesięć, no bo oczywiście mi się podoba, bardzo fajny skinek. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!